Sędziowie ringowi Rafał Zawicki i Paweł Stasiak.
Proszę Państwa, ostatnie starcie przed nami, starcie finałowe, starcie, w którym w niebieskich spodenkach zawodnicy Fight Gym Gdynia, Arka Gdynia, reprezentanci Gdyni, z drugiej strony ŁKS. A jest tutaj taktyczna zamiana, proszę zobaczyć, jak ŁKS tutaj próbował szukać rywali, kto na kogo ruszy. Czy to się uda? Jest w tej chwili walka w jednym pojedynku, starcie przy siatce. W drugim dystansie jest wymiana mocnych ciosów. Znów tutaj nie ma kalkulacji, jest próba tam sprowadzenia do parteru, próba podebrania za dwie nogi, teraz za jedną. Czy to się uda, ale dobrze stabilizuje pozycję zawodnik, jednak nie z Arki i jest parter. Ostatnie starcie, ostatnie finałowe starcie. Arka czy ŁKS? Na pewno są już zmęczeni jedni i drudzy. Każda drużyna toczyła już tutaj zacięte pojedynki. Ring, oktagon coraz bardziej otoczony już przez kibiców, którzy no już stoją tutaj, dopingują i z uwagą śledzą to, co dzieje się w oktagonie. Dwie walki. Ostatnia, właściwie przedostatnia runda tego turnieju, jeśli nie będzie dogrywki. Przypomnę, każde zwycięstwo jednego zawodnika to jeden punkt. Jest tam reakcja sędziego, jest zdaje się, jest odklepana. Odklepana ta sytuacja, tak. Przegrał zatem zawodnik z Gdyni i w tej chwili ekipa ŁKS-u 2 na 1 poradziła sobie z rywalem, czy nie? Na to wygląda.
Pierwszą rundę 2-0 wygrywa ŁKS Łódź Boks.
Zaraz będziemy mieli jeszcze powtórkę, ale jedno jest pewne, ŁKS Łódź Boks wygrywa pierwszą rundę i jest bliżej zwycięstwa w tym pierwszym turnieju Iron Warriors Team. Ale za moment będziemy mieli drugą rundę.
Za moment będzie okazja, by... Widzimy powtórkę, jak to się zakończyła ta pierwsza. No tutaj nie za wiele miał do powiedzenia zawodnik z Fight Gym Gdynia, ale za moment znów siły będą wyrównane. Za moment znów będzie 2 na 2. Wchodzą już do klatki zawodnicy z Gdyni. Są już w niej także zawodnicy ŁKS-u. Decydujące starcie. Jeśli wygrają to Arkowcy, będziemy mieli dogrywkę 1 na 1. Jeśli ŁKS-iacy rozstrzygną tę rundę na swoją korzyść, triumfują w pierwszym turnieju w arenie. Ruszyli mocno do przodu zawodnicy z Arki, ale w obu przypadkach próbowali tutaj obrócić pozycję rywale. W tej chwili dwa razy jest przewaga, jest próba dosiadu w obu przypadkach ze strony Arki Gdynia. No blisko są Arkowcy tego, by wyrównać stan tej walki, ale to jest jeszcze daleka droga. Mocno pod siatką próbuje pracować w tej chwili zawodnik z Arki Gdynia. Widzimy próba tych młotków, ale teraz potężne uderzenie wylądowało na głowie ŁKS-iaka na środku oktagonu. W tym czasie jest taka bardziej solidna praca i rozbijanie rywala, który próbuje kontrolować tą pozycję w parterze, ależ teraz rozbił swojego przeciwnika. Niesamowicie zawodnik z Arki Gdynia, ale ma tam żelazne zdrowie i odporność na ciosy zawodnik z ŁKS-u. Przez moment cisza, ale tylko przez moment jest już doping w hali poznańskiej areny. No jeśli ta runda będzie rozstrzygana decyzją sędziowską, wygrają ją z pewnością zawodnicy Fight Gym Gdynia i wtedy będziemy mieli dogrywkę. Coś by się tutaj niesamowitego musiało zmienić, ale nie potrafią wyjść, wyrwać się tutaj z tej dobrej pozycji zawodnicy z Łodzi, chociaż teraz obkręcił się jeden z zawodników w białych spodenkach. Ma plecy jego rywal, a w drugim pojedynku próba podniesienia walki do stójki nieudana. W opałach zdecydowanie ŁKS-iacy. Jest w tej chwili próba Duszenia w... Nie ma, znów przekręcił się dobrze, ale za to jest dosiad i jest już ground and pound tutaj na środku oktagonu, mocno krwawi tam jeden z zawodników, no ale mawiał to znakomity komentator i przez długie lata zapaśnik Michał Stanisławski. Ci, którzy walczą, rzadko wyglądają dobrze. To nie jest tutaj najważniejsze, tutaj liczy się coś zupełnie innego. Zbliżają się do siebie obie walczące pary. No na pewno nowy widok w polskim MMA. Już chyba kończy się tam pod siatką, pod ogrodzeniem. Jedna z tych walk, no w tej chwili wspólnie można powiedzieć, praktycznie w tym samym miejscu walczą zawodnicy Arki Gdynia, którzy pewnie zmierzają pod dogrywkę w finałowej walce Iron Warriors Team tutaj w hali poznańskiej Areny. Pozdrawiamy oczywiście wszystkich naszych widzów z Facebooka. Osobiście dziękuję za te wszystkie miłe i ciepłe słowa, które tutaj do mnie kierujecie, także pozdrawiam was serdecznie. Ale w międzyczasie znów sporo zaczęło się dziać w oktagonie, bo jest zmiana sytuacji i walczy o zwycięstwo teraz ekipa ŁKS-u. Jest zmiana pozycji. Coś się tutaj dzieje. Gdzie, ile jeszcze potrwa ten pojedynek? No w tej chwili jest w opałach Arka Gdynia. Czy to jest koniec? 10 sekund do końca tej walki. No jeśli nie pomoże teraz koledze i robi to zawodnik. Co teraz sędzia pokazał? Dlaczego przerwał tą walkę? Nie wiadomo. Oj, będą tutaj sędziowskie decyzje. No i coś się tutaj wydarzy. No na zakończenie tej walki mieliśmy sytuację, w której no, teoretycznie wyglądało na remis, ale przez całą rundę prowadzili tutaj, wydaje się, u sędziów punktowych zawodnicy z Gdyni. No, będzie tutaj rozstrzygnięcie sędziowskie. Czy będzie dogrywka, czy jednak sędziowie uznają tą rundę za zwycięstwo 2-0 zawodników Łódzkiego Klubu Sportowego. Jest tutaj prośba o doping jeszcze do swoich kibiców, którzy, no nie wiem, czy my możemy to Państwu pokazać. Tutaj jest przepraszam, powtórka. No i to jest ta sytuacja. Dlaczego sędzia przestał, kazał przerwać, pokazał najpierw, by przerwać walkę, teraz przerwał walkę po czasie.
No już są piękne panie w ringu z nagrodami. Ale czy to na pewno jest koniec tej walki? Czy to jest koniec tego turnieju? No wydaje się, że tak, bo są już organizatorzy, ważne persony. Wydaje się jednak, że to jest rozstrzygnięty pojedynek.
Szanowni Państwo, zanim ogłosimy werdykt, jeszcze raz o wielkie brawa dla naszych finalistów!
Nie ma informacji o dogrywce, słuchamy zatem.
Wielkie brawa dla wszystkich wojowników gali Iron Warriors Team. A już teraz czas na oficjalny werdykt.
Nie będzie miała dzisiaj powody do radości. Oto werdykt.
Zwycięzcą pierwszego turnieju kwalifikacyjnego Iron Warriors Team zostaje ŁKS Łódź Boks!